Uwaga! Ten film nie ma happy endu. Zawiera brutalne sceny i mroczną wersję znanej baśni o Czerwonym Kapturku. To jest creepypasta. Połączona jednocześnie z parodią. W tej opowieści pojawia się wiele śmierci, a wydarzenia szybko przybierają makabryczny obrót sprawy, prowadząc do nieoczekiwanych i tragicznych zakończeń. Oglądasz na własną odpowiedzialność. W środku mrocznego rezerwatu, gdzie przyroda miała być chroniona, a zwierzęta miały żyć w spokoju, mieszkał wilk. Był on kimś ala królem lasu. Las go potrzebował. Był spokojnym i niewinnym wilkiem, który niczego nieświadomy wędrował ścieżkami w poszukiwaniu jedzenia. Nie wiedział, że tego dnia stanie się celem bezwzględnej dziewczyny, Czerwonego Kapturka, która poszła na polowanie po mięso i muchomory. Czerwony Kapturek była inna niż wszyscy, jednak nie zawsze była taka. Kiedyś znano ją jako Biały Kapturek, miłą, wesołą dziewczynkę, która pomagała innym. Jej serce było czyste, a uśmiech nigdy nie znikał z twarzy. Jednak z biegiem lat wszystko zaczęło się zmieniać. Zupy, które gotowała babcia i ciągłe polowania sprawiły, że Kapturek powoli stawała się kimś innym. Jej białe ubrania stopniowo przybrały kolor czerwieni. Chyba nie muszę tłumaczyć dlaczego. Babcia twierdziła, że jej zupy mają magiczne właściwości. Kiedy podasz tę zupę komuś, wszystkie twoje problemy znikną. Jednak nikt nie mówił na głos, co było głównym składnikiem tych zup. Czerwony Kapturek wiedziała, że dzisiaj babcia liczy na coś wyjątkowego. Gdy tylko zobaczyła wilka, w jej oczach pojawił się błysk szaleństwa. Następnie wyszeptała sama do siebie. Mam już pierwszy składnik zupy, czyli muchomory, które co prawda są trujące, ale to idealnie. I do tego znalazłam wilka. Babcia będzie niesamowicie dumna. Będzie z niego wyśmienita zupa. Kończąc zdanie, zaczęła wyjmować z pleców nóż. Nie zważając na nic, ruszyła w stronę wilka, który zauważył ją w ostatniej chwili. Zamarł, patrząc, jak dziewczyna biegnie w jego stronę z podniesioną bronią. Kiedy już wydawało się, że to jego koniec, z lasu wyszedł starszy mężczyzna, dziadek Czerwonego Kapturka. Dziadek, choć sam mieszkał na skraju lasu i znał szaleństwo swojej wnuczki, nie mógł pozwolić na to, by wilk stał się jej ofiarą. Stanął między dziewczyną a zwierzęciem, krzycząc: Co ty wyprawiasz, dziewczyno? Ten wilk jest niewinny!
Wilk skorzystał z zamieszania i uciekł głęboko w las. Jednak nawet jego ucieczka miała tragiczne konsekwencje. Podczas swojej wędrówki zorientował się, że zniknęła jego kochana, która w tym samym czasie została upolowana przez innych ludzi. Zostawiła po sobie potomstwo, które nie było jeszcze gotowe na życie bez matki, a później także bez ojca. Wilcze dzieci nie przeżyły. Wilk, załamany utratą ukochanej i potomstwa, nie miał sił walczyć dalej. Przestał szukać jedzenia, ukrywał się w najciemniejszych zakamarkach lasu, aż w końcu umarł z żalu i samotności. Tym sposobem las stracił ostatniego wilka, a jego obecność odeszła w zapomnienie. Tymczasem Czerwony Kapturek dokończyła robotę i jakby nie przejęta tym, co wydarzyło się z jej dziadkiem, który został jej ofiarą, wróciła do babci. Stwierdziła, że zupa i tak będzie miała inny smak, ale może to i dobrze, więc w sumie nic takiego się nie wydarzyło. Babcia jak zawsze gotowała swoją magiczną zupę. Jej kochanek Darek, drwal, który niczego nieświadomy jadł już wiele dziwnych potraw, przywitał Kapturka z uśmiechem. Kapturek podarowała babci swój koszyk i powiedziała, że zupa może mieć inny smak. I zaproponowała pomoc. Po jakimś czasie rozległ się dźwięk. Przygotowałam coś specjalnego, powiedziała babcia, stawiając na stole parujący garnek zupy. Co to za zapach? Zapytał Darek, mieszając łyżką w garnku. Nowa receptura, odpowiedziała Czerwony Kapturek z błyskiem w oku. A następnie mrugnęła w jego stronę, aby zachęcić go do skosztowania. Wszyscy usiedli do stołu i zaczęli jeść. Smak zupy był wyjątkowy, choć lekko gorzki. Darek nie zdążył nawet zapytać o przepis, bo po kilku minutach upadł na podłogę, dławiąc się i łapiąc ostatni oddech. Babcia uśmiechnęła się pod nosem, a Czerwony Kapturek westchnęła z satysfakcją. Same były już tak okropnie nasycone trucizną, zarówno psychiczną, jak i fizyczną, że owa zupa nie robiła na nich wrażenia. Czerwony Kapturek zapytała więc: jak babciu, problem rozwiązany? Będziemy mieć co jeść? Babcia spojrzała na nią i odpowiedziała z uśmiechem, zbierając talerze ze stołu. Tak, ty moja kanibalko, będzie zupka z Dareczka i to na tygodnie. Dziewczyny zaczęły się śmiać tak mocno, że nie mogły oddychać i umarły ze śmiechu. Kapturek, łapiąc ostatni oddech, uświadomiła sobie, kim się stała. Nie wypiła trucizny, ale inna i tak ją zabiła. Tak samo jak babcię. Tymczasem w lesie, który stracił swoich władców, równowaga przyrody została zaburzona. Drapieżniki zniknęły, a las powoli zaczął umierać. Tak skończyła się ta bajka, która była równie smutna, co przerażająca.
Morał tej bajki jest taki. Prawdziwe potwory nie zawsze mają ostre kły i pazury. Czasem rodzą się z ludzkich rąk i są karmione strachem, bólem i naukami tych, którym ufamy. Jeśli zbyt długo patrzysz w otchłań, otchłań zaczyna patrzeć w ciebie, aż w końcu stajesz się jej częścią. Czerwony Kapturek osiągnęła swój cel, ale za jaką cenę? Wszyscy zginęli, łącznie z nią, chociaż nie wypiła trucizny inna i tak ją zabiła.